W dzisiejszym odcinku zaczynam od nowa, ale z armią tylko Divine Petów w Grow a Garden, czyli mogę używać tylko takie pety jak Raccoon, Dragonfly, Disco Bee, Queen Bee czy T-Rex, bądź Fennec Fox i wiele, wiele więcej innych Divine Petów. Są to dosłownie praktycznie najlepsze pety w grze i naszym celem jest zobaczyć, ile zarobimy kasy w 24 godziny. Dlatego w tym momencie teraz zostawiasz subskrypcję oraz łapeczkę w górę, a my zaczynamy. Także dobra widzowie, jesteśmy na nowym koncie i mam tutaj na tym koncie same Divine Pety, jest ich naprawdę mnóstwo i mnóstwo i mam ich naprawdę dużo, także możemy sobie już jakieś postawić i myślę, że postawimy no większość petów, takich jak właśnie Dragonfly, Disco Bee, T-Rex, Fennec Fox, ten mój duży Raccoon oczywiście z poprzednich odcinków, jak pamiętacie. I właśnie chyba jeszcze nie możemy tego Red Foxa, no nie, niestety nie możemy, więc aktualnie prezentuje się w nasz taki sposób właśnie ekwipunek petów. I są to dosłownie wszystkie Divine Pety, zobaczcie, wchodzę w każdego peta, piszę Divine, no po prostu każdy ten pecik, który tutaj mam w ogrodzie, jest Divine. I tak, Divine ogólnie praktycznie jest najlepszą, widzowie, właśnie tierem takim najlepszym, jeżeli chodzi o ogólnie pety, owoce Grow a Garden, wiecie, zobaczcie, tutaj macie Prismatic i tutaj macie Divine. No ale Prismatic to jest chyba tylko Kitsune aktualnie, więc to by nie miało sensu, gdybym miał robić armię Kitsune. Dlatego teraz sobie dołączymy na jakiś publiczny serwer. Także okej, dołączyliśmy na jakiś serwer, zobaczcie, takie mamy tutaj pety i tutaj są tacy ludzie, to są dosyć nowi ludzie, zobaczcie, tutaj gościu ma 20 kasy i 28 tysięcy kasy, więc to jest naprawdę jeden gościu, który tak samo jak ja zaczynał, tylko że ja mam takie pety, widzowie, tak, zobaczcie, mam takiego Rakuna, Queen Bee, T-Rex i teraz, widzowie, co byśmy chcieli zrobić, to w sumie pójdziemy sobie do Seed Shopa i kupimy dwie marchewki. Dobra, to stawiamy te marchewki, widzowie, i tak naprawdę musimy poczekać, aż jakiś pet będzie robił jakąś swoją abilitkę, ponieważ na przykład wiadomo, że taki Rakun będzie kradł, Spinosaurus robi mutację po ogrodzie, Dragonfly tak samo mutację, więc no musimy poczekać. Wygląda to dosyć ciekawie, widzowie. I w sumie te marchewki sobie zbierzemy, idziemy je sprzedać. Co jakby tego Red Foxa sobie sprzedać? Ile on będzie kosztował? 4 miliony, ale dobra, widzowie, nie będziemy sprzedawać Red Foxa, wolałbym wam go rozdać zamiast go sprzedawać, więc sprzedajmy te dwie marchewki. No i teraz, widzowie, mamy prawie 50 kasy, uwaga, dobra, mamy 41 kasy, idziemy kupić kolejne marchewki. Dobra, mamy kolejne trzy marchewki, stawiamy je i czekamy, aż one wyrosną, no dosłownie sekunda już. No właśnie, one już sobie wyrosły, zbieramy. Widzowie, idziemy sprzedać ekwipunek i bum, mamy 73 kasy. Widzowie, właśnie, teraz musimy zrobić rośliny jakieś, ponieważ jak nie zrobimy roślin, to na przykład, no, nie zrobimy się na mutacji. Zobaczcie, już jakiś gościu do nas podchodzi. Gościu ma nick Rakun normalnie, jest łysy, zobaczcie. On się tutaj chowa, chłop jest łysy normalnie, łysa glaca. Kolejne marchewki, będziemy cały czas marchewki teraz kupować, no niestety. Gościu tutaj magnifying glassa ma, wyciąga go, no nieźle, nieźle. I teraz zbieramy 8 marchewek. Najszybszy pet, który będzie robił abilitkę, to jest prawdopodobnie no Dragonfly, więc jakby no na Dragonfly'a najszybciej się doczekamy. Sprzedajemy ekwipunek, nie wiem ile będę miał kasy, 170, 220, wow, ale dużo, widzowie, dobra. To teraz kupimy sobie, no truskawki, nie? Kupimy truskawki w sumie. To bum, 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 cyk, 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 lecimy. Mamy nawet tego nowego peta, widzowie, który jest za 1% z tego właśnie Guaranteed tutaj chesta, tego, no tego culinar chesta. I widzowie, ja go w ogóle wydropiłem na live, także ja tego peta i po prostu te nasiono wydropiłem na live i wydawałem chyba na to 10 tysięcy robuxów, żeby to otworzyć, nie? Naprawdę sporo dosyć. No ale tak, udało mi się zdobyć te pety, więc no mamy Why have Red Fox? What? Why have Red Fox? Pierwszy raz widzę, żeby ktoś coś takiego napisał, naprawdę, widzowie. Ja trochę angielski znam i to nie jest poprawnik Nie wiem, dobra, nie wiem, o co chodzi, nie będę się wypowiadał na ten temat, nie? Bro, you have fox? No mam Red Foxa, zobacz! Się pytał mnie, czy mam Red Foxa. Mam Red Foxa, mam. Pewnie by chcieli trade'a za niego by chciała. Let's trade? No nie, niestety się nie będę wymieniał, widzowie, bo ja się nie wymieniam w tym odcinku. Ja gram normalnie teraz, widzowie, ja gram normalnie. Gościu chce ze mną trade'a robić, typiarka, ale ja się nie chcę tradeować, bo widzowie, nie wiem, ona pewnie by mi dała słabą ofertę za tego Red Foxa, tak mi się wydaje. Dobra, mamy tutaj jakieś jedzenie, więc czy jakieś owoce, co ja gadam w ogóle. 133 kasy, czy możemy coś za to kupić? No chyba nic innego nie kupimy jak no truskawek, no ale one tak wolno rosną, dobra, tutaj już jest jedna wyrośnięta, dobra. I tutaj po rosyjsku do mnie pisze, zobaczcie po lewej, no kurde, nie mogę, nie? No co, na pewno się rozczytam z tego z cyrylicy, to się na pewno rozczytam, widzowie, nie? Ej, dobra, i tutaj Dragonfly zrobił właśnie mutację gold na strawberry, czyli widzowie, jest pierwszy pet, który widzowie się użył, że tak powiem. Jest to na strawberry, mamy strawberry gold, nie wiem, ile to będzie kosztowało, pewnie no dosyć mało, nie wiem, ile będziemy mieli kasy z tego, 321, no tak widzę, bo na truskawce to tak średnio. Te blueberry byśmy mogli teraz kupić, tylko byśmy musieli zebrać jeszcze coś, ale niestety na razie nic nie możemy. O, jaka truskawa tu rośnie, co jest grane, dobra. Idziemy sprzedać truskawy, uwaga, uwaga, czy będziemy mieli 400 kasy na blueberry? Jest, mamy, dobra, idziemy kupić je. I dobra, mamy kupione blueberry, stawiamy, dobra. Więc ja idę chwileczkę pograć, zobaczymy, jak się nasz ogród pojawi. O, gościu wyszedł z serwera w ogóle. Zobaczcie, Rakun aktualnie biegnie coś ukraść i chyba ukradnie jabłko. Jak czapnął to, jak czapnął jabłko, normalnie jak za szyję normalnie złapał. Dobra, dałem mi to jabłko, Rakun. Tam Dragonfly mi chyba robi jakąś mutację, nie wiem, ile to jabłko będzie kosztowało, więc to sprzedamy, uwaga widzowie, ile dostajemy. No dobra, 300 kasy tylko, to nieźle w sumie XD. No tak stoisz, typie, ukradłeś tylko jabłko, no miałeś ukraść, nie wiem, jakiegoś Candy Blossoma normalnie. Ale mamy tutaj trochę już, zobaczcie, roślin, bo tutaj trochę mam tutaj roślin. I tutaj mamy orange tulipę, więc je idziemy sprzedać. I sprzedajemy ekwipunek, uwaga, uwaga, widzowie, to sobie 5000 kasy, wow, wow, coś pięknego. I tutaj dalej je kupuję, bo to jest po prostu easy, easy kasa, tak szczerze, easy farmienie kasy. I Disco Bee chciał zrobić mutację Disco na truskawce, ale się nie udało, więc no niestety szkoda trochę, szkoda, szkoda, no. Bo 125x to sporo, nawet na takie truskawce to by było trochę warte dosyć. Dobra, zbieramy te tulipy. Sprzedajemy ekwipunek i mamy tutaj, widzowie, 8, 7 koła, no 8000, boże, co ja gadam w ogóle.
Jeżeli chcesz kupić najlepsze pety w Grow a Garden lub inne itemy do Robloxa, to idealnie się składa, bo na stronie Bloxboom z kodem Engie macie 10% zniżki na zakupy. Zobaczcie, wybrałem sobie takie pety i wpisuję kod Engie i dostaję naprawdę fajną zniżkę i można zaoszczędzić. Po zapłaceniu wszystkie zamówienia są dostarczane w mniej niż 4 minuty, podajecie swój nick z Robloxa i dołączacie do bota i zawsze macie gwarancję zostania przedmiotu albo zwrotu pieniędzy.
Dobra, miałem chwilowego ZW, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Gościu podchodzi i pisze do mnie chyba po... Ja nie wiem, co to jest za język, to chyba jest portugalski albo... Nie wiem, co to za język, naprawdę nie mam pojęcia, czy tam hiszpański. Tutaj jakieś abilitki się działy chyba, zobaczcie, widzowie. W taki sposób się nasz ogród prezentuje i ja czekam po prostu, aż będzie jakieś nasionko. Dobra, jest kaktus seed za 15 tysięcy kasy. Jest to do zrobienia, jest to do zrobienia, więc spróbujemy to zrobić, widzowie. Tylko jest problem taki, że nie mam wystarczająco pieniędzy, nie? I może być kłopot, ale spróbujemy to zrobić, uwaga. Dobra, teraz jest, widzowie, jakiś event się odpalił, więc może się jeszcze uda. Chociaż nie wiem, czy to się uda, widzowie, ja bym musiał połowy tyle kasy, ile teraz ja mam, zebrać, a ja watering canów nie mam. Dobra, nie wiem, Pisze please use watering can, widzę, czekajcie, może do jakiegoś podejdę i napiszę, żeby mi tutaj dali watering cana. Dobra, nie wiem, co on pisze, dobra, nie rozumiem totalnie. Dobra, nie wiem, czy się uda tego kaktusa kupić, spróbujemy, zobaczymy, ile dostanę kasy, uwaga. No nie, 2000 tylko, widzowie, no chyba, że rakun coś ukradnie, czekajcie, zobaczmy. Dobra, rakun za 2 minuty kradnie, więc no dobra, zobaczymy, nie, zobaczymy. Nie no, zobaczcie, cały serwer siedzi na mojej farmie. Gościu wyciągał trading ticketa i gościu chciał chyba trade'a ze mną zrobić, czy coś takiego, zobaczcie, zobaczcie. Albo nie wiem do kogo. <laughs> Zobaczcie, jak tutaj siedzą, lajkują mi farmę, już mam 2 lajki normalnie, pięknie. I teraz rakun będzie kradł, uwaga, za 3, 2, 1 i uwaga, dobra, w którą stronę pójdzie? Dobra, idzie tam, ale tam nie ma co, nie, no nie gadaj, że on truskawkę ukradnie, proszę, nie denerwuj mnie, nie denerwuj mnie, że on truskawkę ukradnie, nie. Chłop mi dał truskawkę. <laughs> Nie, na zwykłą truskawkę. No nie mogę, dobra, to widzę, się nie uda tego kaktusa kupić niestety, się nie uda, no nie ma szans już. No za 40 sekund to znika, no ale ja nic nie mam co sprzedać w sumie. Dobra, no nie wiem, spróbujemy, widzę, jakoś te 5000 zrobić. Zbieram wszystko, może się jeszcze jakimś cudem uda, ale wątpię szczerze bardzo. Dobra, spróbujemy, spróbujemy, zobaczymy. No wierzę w to, wierzę w to, może się uda, widzę, spróbujmy. Dobra, uwaga, widzowie, ile będę miał kasy, uwaga, uwaga, może będę miał na to. Jest! Mogę kupić! 18 sekund, dobra, kupiłem, dobra, nice, Jezus, jak to się udało, to ja nie wiem, widzę, naprawdę nie mam totalnego pojęcia, jak to się udało, ale się udało, to jest najważniejsze. Oj, są bambusy w sklepie i jabłko, dobra, no to kupimy, kupimy, widzę, to na pewno kupimy coś z tego, bo to się opłaca, bo to są dobre rośliny. I teraz widzę, disco będzie robiło mutację disco. Disco znaczy się, uwaga, zobaczymy, czy się uda za 8 sekund. O, zrobiła się disco mutacja na tym dafodilu, o mój Boże, ja nawet tego nie zauważyłem. O mój Boże, dobra, pięknie, o, to będzie dużo kosztowało, to będzie dosyć sporo kosztowało, ale fart, tak szczerze mega fart, dobra, czekamy, aż to wyrośnie. No zobaczcie, daffodil disco, Jezus, to była bardzo mała szansa, zobaczcie, ile mam roślin w ogrodzie, to była bardzo mała szansa na to, tak szczerze, nie? Ale dobra, pięknie, podoba mi się to szczerze. Jeszcze jakiegoś questa zrobiłem, że zebrałem 100 blueberry, ale najpierw chcę poczekać, aż ten daffodil wyrośnie. Jest, mamy go, dobra, idziemy sprzedać, nie wiem, ile dostanę za to kasy, widzowie, ale dobra, sprzedajemy, uwaga, widzowie, ile mamy kasy? 220 tysięcy, o mój Boże, o cię panie, dobra, to było naprawdę w W, nie? In the chat normalnie. No to teraz jesteśmy bogaci, szczerze, widzowie, te naprawdę, te pety są OP, pety w Grow a Garden naprawdę są OP, naprawdę, widzowie, Disco Bee mega oddała, strasznie. I dobra, zobaczcie, jestem aktualnie na serwie, ludzie normalnie mi podchodzą pod farmę, co tu się odwala, goście, wywalajcie ode mnie, nie wiem, co się dzieje, piszą coś na czacie, normalnie nie mogę grać normalnie. Gościu wyciągał jakiś owoc, co się dzieje? O mój Boże, dobra, ja tutaj stałem watering cana na to, gościu co pisze, ja pierdzielę, dobra, ja nie wnikam, nie odpisuję na to, bo się boję, widzę. Stawiam watering cany na te moje roślinki i zbieram wszystko, zbieram wszystko, widzowie, ponieważ, widzowie, po prostu potrzebujemy kasy trochę. Znaczy się, no potrzebujemy coś kupić, jakiś owoc, ale dobra, zobaczymy, teraz będziemy mieli kasy i mamy 233 tysiące, Sigma, dobra. I teraz możemy kupić dwa watermelony, bo tutaj mamy. O, możemy kolejne bambusy kupić, to kupiłem sobie wszystkie, no bo bambusy to jest easy zarobek po prostu, więc kupmy sobie, w sumie czemu nie. Dobra, postawiłem wszystkie aktualnie, dobra. Gościu mi sprinklery stawia, nie wierzę, dobra, jaka Sigma z niego normalnie. No nieźle, dobra, widzowie, to <laughs> dziękuję, że postawiłeś mi sprinklery, gościu. Pięknie, podoba mi się to, podoba mi się to. I gościu prosi mnie o pety, zobaczcie.
Ja nie mogę, dobra, to coś pięknego. Więc tak naprawdę może nie będę zbierał tych bambusów, bo na nie się zrobi mutacje, więc po prostu poczekamy, aż moje pety będą robiły mutacje i wtedy to będzie miało sens, bo wtedy zarobimy jeszcze więcej kasy, no bo wiadomo, że mutacje dużo robią, tak, to wiemy. I tak szczerze byśmy mogli coś tutaj ugotować w tym evencie. Dobra, to wiecie co, ja zbiorę jakieś te owoce i tam ugotujemy coś w sumie, to by było dobre, to spróbujemy i zobaczymy, co ugotujemy i może coś fajnego dostaniemy, to by było spoko. A to jak się gotuje i to widzę, ile będzie się gotowało, 6 minut tylko, także dobra, na luzie. I czy tutaj w Gear Shopie coś kupimy sobie? Na pewno Watering Cana możemy kupić, to kupimy Watering Cana, Basic Sprinklera, no dobra, i jednego sobie kupimy i o, mogliśmy Godly kupić, dobra, no nieważne. Ale dobra, no mamy taki sposób się to prezentuje, nie? Chociaż w sumie i tak gościu nam postawił, więc to by nie miało zbytnio sensu w sumie XD. I zobaczcie, Gold plus Wet Pumpkin rośnie, o mój Boże, dobra. To tutaj postawię Watering Cana i tutaj postawię te. Znaczy się Watering Cana i Basic Sprinklera, co nie? O, zobaczcie, jak to rośnie. Okej, wyrosło nam to. To wiecie co, może jeszcze nie będę zbierał, jeszcze nie musimy w sumie tego zbierać, niech się zrobią mutacje. I dobra, mój rakun ukradł blueberry, o mój Boże. No najgorzej, tak szczerze, najgorzej. Idziemy do seed shopa zobaczyć, czy coś jest w shopie, no nic nie ma. W taki sposób aktualnie się prezentuje ogród. Czekam aż, o, Disco Bee będzie robiło abilitkę. Uwaga, Disco Bee, czy się uda, czy się uda, czy się uda? No niestety się nie udało, ale dobra, poczekamy, aż tutaj jakieś inne pety będą robiły mutacje, wiadomo, nie? Także bez obaw, widzowie. <laughs> Co jest? Chłop się denerwuje. Zobaczcie, co się dzieje, ja nie mogę z tego typa, co pisze na czacie do mnie, gościu. Ja pierdzielę, aż zrobię screena chyba. Dobra, zrobiłem screena, <laughs> widzowie, co tych wiadomości jest powalone, nie? Chłopcy za mną trade'a, ale ja, widzowie, się nie wymieniam. I zobaczcie, gościu mi daje peta. Nie, dobra, ja to declinuję, nawet nie chcę tego peta, nawet go nie chcę, widzowie. On mi go daje, no nie mogę, co za typie, no nie mogę, ja go nie chcę, przestań mi go dawać, typie. Chłop się tak denerwuje, bo widzi takiego noba jak ja, który ma takie dobre pety i się chłop denerwuje, bo nie chce z nim trade'a, no widzowie, no on nie wie, że ja nagrywam filmik na YouTube, chyba nie zdaję sobie z tego sprawy, nie? Nie, dobra, ten gościu mnie denerwuje, zaraz zmieniam serwer, nie? Przysięgam, widzowie. Zaraz go banuję, <laughs> zaraz bana dostaje chłop. Dobra, daj tego peta, biorę go i widzowie, nie oddaję mu go, nie oddaję mu tego peta, nie oddaję mu go, skamowałem na peta typa. Dobra, co ciekawe, co on napisze na czacie. Teraz pisze raku, no nie mogę, zobaczyć, co on pisze. <laughs> On emotkami do mnie pisze, ja nie, dobra, ja zmieniam serwer zaraz, bo ja nie mogę. Proszę was, widzowie, niech oni mnie zostawią w spokoju, ja tylko chcę filmik nagrać na YouTube, a oni mnie normalnie denerwują, no, bo podchodzą do mnie i mnie proszą. Chłop z tym trading ticketem chodzi mi nawet trade'a nie wyślę, mam włączone trady, zobaczcie, mam i gość trade'a nie wyślę. No, ma trading ticketa, ale nie wyślę trade'a. No, zobaczcie, chłop dalej jedzie, <laughs> napisałem mu hi, nie, dobra, nie mogę, dobra, widzowie. My się nie przejmujemy hejterami, nie przejmujemy się hejterami, nigdy się nie przejmuję hejterami, ale dalej nic w seed shopie nie ma, ale właśnie widzę, bo nam tutaj wygotowało jakieś jedzonko, więc ja zbiorę to, widzowie, zobaczymy, co z tego dostaliśmy, widzowie. I dostaliśmy to, widzowie, i ja bym to szczerze tutaj dał, ja bym szczerze to tutaj dał zamiast tam. I dobra, uwaga, widzowie, o, ale dostaliśmy kupę. A, dobra, dostaliśmy culinary chesta, okej, otwórzmy go, bo tam możemy dostać jakiegoś seeda chyba. Dobra, uwaga, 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 co dostaniemy? Tylko nie peta, tylko nie peta, tylko nie peta. No i nie, no peta, nie, ja nie mogę nawet go używać, widzowie, nawet nie jest legendarny, jakby jeszcze Divine był, to jeszcze spoko, ale tak to wiecie, widzowie. Nic z tym nie zrobię. Dobra, niech się gotuje, kolejne 6 minut muszę czekać. Co się stało?
Jezus, jak się przestraszyłem. Gość jakiego ma Burning Buda, ale mi tutaj farmę nawet zasłania. To jest chyba największy Burning Bud, jaki chyba widziałem, kurde, w Grow a Garden, nie? Naprawdę. Ej, dobra, gościu mi dał Shocked Frozen Mango. Ja nie wiem, czy ja to powinienem brać. Dobra, zaakceptuję to i sprawdzę, ile kosztuje to mango, bo jestem sam ciekawy. Okej, Disco by chciał zrobić mutację, się nie udało. Widzę, to kosztuje milion kasy. Dobra, nie, ja tego nie sprzedaję, widzę, gram uczciwie. Nie sprzedaję tego. Cały serwer za mną łazi, nie mogę, dajcie mi spokój, ludzie, proszę was. Ja chcę tylko normalnie nagrać odcinek. Ja nie mogę, dobra, zbieramy to, widzowie, i dajemy to tutaj oczywiście. Także uwaga, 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 co będziemy mieli do wyboru, widzowie? A, okej, to jest mutated food, dobra, to musimy tutaj temu dać, tej śwince. I dostałem, widzowie, 3 korny, dobra, dostałem 3 korny, dobra, to nie tak źle w sumie jak nam dla mnie, no ale dobra, niech będzie. Teraz dajemy dalej owoce tutaj, dajemy dalej owoce tutaj. Nie, no to <laughs> oni za mną chodzą, ja nie mogę, widzowie, naprawdę, to jest coś niebywałego po prostu. I uwaga, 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 widzowie, jaką nagrodę dostaniemy? Okej, mamy bitter melona, tutaj jakiegoś peta, dobra, bierzemy tylko bitter melona, dobra, robimy go. Pięknie, ale jestem ucieszony, że mamy jakiś owoc, dobra. Teraz, widzowie, to będzie, no to będzie chyba nasz najlepszy owoc aktualnie w ogrodzie, tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak to wyrośnie. Bitter melon, to brzmi jak ten melon, melon, wiecie jaki. I okej, dobra, widzowie, w końcu jest jakiś lepszy seed w sklepie i jest to grape, zobaczcie, jest tylko grape chyba, no tylko grape jest lepszy tutaj, najlepszy, no tak. Więc widzowie, ja zbieram cały mój ogród, ja nie wiem, czy mi starczy, ale mam ogromną nadzieję, że mi starczy. Mam naprawdę ogromną nadzieję, zobaczcie, ile mam tutaj mutacji, bo właśnie te pety mi robiły co chwilę mutacje, więc ja naprawdę, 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 naprawdę mam ogromną nadzieję, że to się uda, bo jak nie, to będzie lipa. Nie jestem pewien, mam nadzieję dużą, ale jak się nie uda, to będzie naprawdę słabo, będę zły trochę, widzowie, nie? Będę naprawdę zły. Także uwaga, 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 czy mnie zaskoczy gra? Dobra, 2 miliony jesteśmy, co ja gadam, widzowie, dobra, to coś było naprawdę drogiego i mamy grape seeda, pięknie, podoba mi się to. Naprawdę bardzo się cieszę, widzowie, dobra. Więc widzowie, jest następny dzień, kiedy to nagrywam i tutaj właśnie ten grape nam wyrósł i nasz kokona też w sumie prawie wyrósł, zobaczcie, 73% grown ma. W taki sposób prezentuje się nasz ogród. Tutaj właśnie nam ten bitter melon jeszcze wyrósł. No zobaczcie, cały serwer dosłownie siedzi na mojej farmie. Cały serwer siedzi na mojej farmie. Zobaczcie, to jest powalone, co to się dzieje. Ale mnie tak szczerze naprawdę to już to denerwuje, naprawdę, jakby na każdym serwie publicznym, którym byłem, widzowie, na tym odcinku, to o mnie, żeby, no prosili mnie po prostu o coś cały czas i mnie to denerwuje już. Ja zbieram teraz cały mój ogród i zobaczymy, ile będzie z tego kasy, więc uwaga. Także mamy full ekwipunek, idziemy to teraz sprzedać i uwaga, uwaga, widzowie, ile dostaniemy kasy, uwaga, uwaga, ile dostaniemy kasy? 14 milionów kasy. No mając takie rośliny, to wiecie, trochę XD, ale właśnie mamy najlepsze pety w grze, więc to by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, że odcinki są praktycznie codziennie, także oglądajcie, wpadajcie, ja spadam, no yellow.